Listy od Hani i Henia. Strach ma wielkie oczy. Cześć! Tu Hania. Opowiem wam o strachu. Wczoraj wieczorem przydarzyło mi się coś strasznego. Leżałam w łóżku i czytałam książkę. Krótko, bo zachciało mi się spać. No to zgasiłam lampkę i już prawie zasypiałam, kiedy usłyszałam coś dziwnego. Takie jakby plask. Otworzyłam oczy, ale zaraz je zamknęłam, bo byłam śpiąca. I wtedy znowu to usłyszałam. Takie plask, plask, jakby ktoś się skradał. Usiadłam na łóżku i już nie chciało mi się spać. Nic a nic. I bałam się zamknąć oczy. Siedziałam i patrzyłam, ale nic nie widziałam, bo w pokoju było ciemno. Chciałam zapalić lampkę, a ona jak na złość się popsuła. No to chciałam wstać i zapalić światło na ścianie. Już nawet wyjęłam nogę spod kołdry, ale wtedy plask wróciło. Jakby zza zasłony. Plask, plask, plask. Podskoczyłam na łóżku i schowałam nogę. Właściwie to cała się schowałam razem z głową. I pomyślałam, że za nic spod tej kołdry nie wyjdę. Nie wyjdę, choćby nie wiem co. Plask, plask, plask. Słychać było z pokoju. Wyobraziłam sobie, że to jakieś plaskate potwory wyszły zza zasłony i teraz skaczą po moim pokoju. I zaraz wskoczą mi na łóżko. Siedziałam skulona pod kołdrą i trzęsłam się, a potwory skakały coraz szybciej. Plask, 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 plask. To było naprawdę okropne. Myślałam, że nie wytrzymam już ani minuty i umrę ze strachu pod tą kołdrą. I wtedy przypomniałam sobie, że przecież nie mam swojej przytulanki Stefanii. Musiała spaść na podłogę i pewnie leży tam teraz, a te potworne potwory po niej depczą. Plask, plask. O nie! Mowy nie ma! Uratuję cię, Stefanio! Zawołałam i wyskoczyłam spod kołdry. Prosto między potwory. Wyskoczyłam i w pokoju było pusto. Podniosłam Stefanię z podłogi i pobiegłam do włącznika. Zapaliłam światło.
Potworów nadal nie było, za to plask, plask, tak. Mnóstwo plask, plask schowało się za zasłoną. Ale ja już się ich nie bałam, bo kiedy jest zapalone światło, to łatwiej być odważnym. Podbiegłam do okna, wrzasnęłam. Nie boję się was! Plask, plask! I odsłoniłam zasłonę. Ale za nią nie było ani jednego potwora. Tylko, jak zwykle, okno. A za oknem deszcz, który walił o parapet. Plask, plask, plask. Zaczęłam się śmiać. A potem się zezłościłam. Na siebie. Bo co by było, gdybym całą noc tak się trzęsła pod tą kołdrą ze strachu przed zwykłym deszczem? I wtedy zrozumiałam, że największy strach mieszka w naszej głowie. I że on też się czegoś boi. Naszej odwagi. No i tak, wasza odważna już Hania. Powiedz mi teraz, co Hania sobie wyobraziła, gdy usłyszała dźwięk plask, plask? Co wydawało dźwięk plask, plask? Kogo Hania chciała uratować, wyskakując spod kołdry? Jak myślisz, co to znaczy, że największy strach mieszka w naszej głowie? Jak myślisz, co to znaczy, że strach boi się naszej odwagi? Zastanów się, co znaczy powiedzenie, że strach ma wielkie oczy. Jak myślisz, kiedy można powiedzieć o kimś, że jest odważny? Czy łatwo jest być odważnym? Dlaczego?